Halo, halo, z tej strony Hawajes dwa zero, a dzisiaj, tak, a dzisiaj oceniamy piosenkę y, Teamu X, y, nową. W sumie jest to piosenka, tak jak była y, tam Czaro i Karol, były piosenki, no takie można powiedzieć, tutaj jest pod tytułem Mona, czyli mam rozumieć, że Monika Kociołek będzie tylko śpiewać, ale okej, tak, no i dzisiaj w skrócie yy, pamiętajcie, dobra, nie będę, Hawajes, ogarnij się. Pamiętajcie dać łapkę w górę, subika, a ja myślę, że bez mniejszego przedłużania mogę, możemy zaczynać. Yy, sztos, dobra robota Mona. No, dobra, myślę, że słuchamy. Tak, słuchamy. Halo? No, no i znowu to samo. A dobra, jest.
Mm. Szósta rano, a na głowie ciągle milion spraw. Wciąż napędza mnie wspomnieniem tamten stary świat. I nawet kiedy zasnąć chcę i otulić się, to znów muszę wejść w ten szary dzień. Wciąż nie wierzę, że od życia ciosów tyle przyjmowałam wszystkie razy z własnym stylem.
E, okej, <laughs> nie rozumiem, o co w tej piosence chodzi, ale dobra.
Ukrywałam smutek, robiąc zawsze do gry dobrą minę. Możesz gadać ile chcesz, ja się więcej nie pomylę. Odczuwałam kiedyś złość, zawiódł mnie nie jeden gość. Powiedziałam w końcu dość i zniknęłam na chwilę. Wracam sama na ten front, a na froncie czeka on. Już zebrałam w sobie siłę, by zostawić zrestuję press, ale robię to dla siebie samej, chłopcze. Nie dla ciebie, bo ja mierzę znacznie dalej, okej. Swoją wartość znam
E, dużo autotuna, jak na razie minęło już e, tyle tej piosenki, ja nie rozumiem, o co w tym chodzi nadal, więc okej.
i mam swoje zdanie, chociaż nie wiem, co mi zrobisz, ty usłyszysz moje wyszczekanie, ej. Nie uwierzę, że od życia ciosów tyle przyjmiesz za mnie wszystkie razy, tak jak Natsu z dobrym stylem. Czy ukryjesz smutek, robiąc zawsze do gry dobrą minę? Będę gadać ile chcę i już nigdy nie zamilknę.
Okay. E, wiem, że Hawajes usłyszał jakieś jedno słowo i od razu, kurde, e, tego e, wysnuwam swoje teorie, a ona coś tam powiedziała o Natsu, ale ja i tak nie rozumiem tej piosenki, ale to nie wiem, to co ty na Fame M M A będziesz walczyć, czy co? Znaczy no, no tam Heidi, czy tam Fame M M A, no to co, będzie walczyć, czy co? Nie rozumiem. A, nieważne.
Odczuwałam kiedyś złość,
Co tu się odwaliło, co? O nie, znowu tiktokowe tańce.
zawiódł mnie nie jeden gość. Powiedziałam W końcu dość i zniknęłam na chwilę. Wracam sama na ten front, a na froncie czeka on. Już zebrałam w sobie siłę, by zostawić ciebie w tyle. Na, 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 na. Hej.
Nie no kurde, psycha siada, ja nie rozumiem tej piosenki.
Mm. Na, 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 na. Hej.
Eee, okej. Hawajes nie wie o co, co o tej piosence powiedzieć, bo ja kompletnie nie rozumiem, co ona, o czym tu śpiewa i w ogóle, ale... Yy, oj, przepraszam, ej, ale okej. Okay. No teledysk ładnie zrobiony, dobrze, postarali się, ale no nie rozumiem w skrócie, yy, na czym, o czym ta piosenka jest. Jak ktoś rozumie tą piosenkę, to proszę mi powiedzieć, bo ja naprawdę, ja nie paju maju, co tu się dziaju, <laughs> co tu się dzieje i po prostu to jest dla mnie niezrozumiałe. No i taka piosenka, to, no, to, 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 to nie mój gust, tak średnio mi się to podoba, no takie, no takie dwa na dziesięć słabe, więc niestety yy, dołączam do grona yy, tak zwanych, yy, halo? Kurde, moja przeglądarka, ała. O nie, i widzę też, że chyba, chyba jestem za blisko mikrofonu. Yy, no to niestety dołączam do jeden przecinek osiem tysiąca yy, dislikerów, mogę tak powiedzieć? Chyba mogę, nie wiem, no. No i co, no, piosenka taka trochę mech, mi tak średnio się podoba. Yy, ta poprzednia balet była lepsza, yy, no, jak chodzi też o moją ocenę. No i co, myślę, że z tego odcinka to by było na tyle. Pamiętajcie coś łapkę w górę i subika. Zapraszam też na Hawajes i ta, i tutaj tego do kolegów. No i to, i to tyle, Eluwina. No, bo im krótszy film, tym się szybciej prześlę. To po co ja to pierdzielę?